Czy wiesz, że istnieją motyle tak duże, że wyglądają jak ptaki i inne ze szklanymi skrzydłami, które wydają się niewidzialne? Dziś odkryjesz piętnaście najpiękniejszych motyli świata, żywe klejnoty o niewiarygodnych kolorach, sekretach ukrytych w skrzydłach i kształtach, które wydają się wyjęte ze snu. Zostań z nami, ponieważ każdy gatunek, który zobaczysz, jest bardziej zaskakujący niż poprzedni, a piętnasty zapiera dech w piersiach. Numer jeden. Morfowie niebieskie. Morpho menelaus, Ameryka Centralna i Południowa. W najgłębszych zakamarkach dżungli Ameryki Centralnej i Południowej pojawia się błysk, który przecina powietrze niczym niebieska błyskawica. To nie jest ptak ani kawałek nieba, który przez przypadek spadł między drzewa. Dwa morfowie niebieskie, jedno z najbardziej hipnotycznych stworzeń na naszej planecie. Ich skrzydła o metalicznym, tak jaskrawym błękicie, że wydaje się być płynnym światłem, zawdzięczają swój kolor nie pigmentowi, lecz zjawisku optycznemu. Tysiące mikroskopijnych łusek na ich powierzchni odbija światło tak precyzyjnie, że tworzy ten elektryczny blask, który zapiera dech w piersiach obserwatorom. Kiedy leci w słońcu, morfowie zdają się znikać i pojawiać na nowo z każdym machnięciem jak żywy miraż. Ten wizualny trik to nie tylko piękno, to obrona. Ich drapieżniki są zdezorientowane, niezdolne do śledzenia ich szlaku pomiędzy niebieskim blaskiem a brązowym spodem skrzydeł, zaprojektowanym tak, by kamuflował je w cieniu. Szacuje się, że istnieje ponad osiemdziesiąt różnych gatunków morfowców, ale Morpho menelaus jest najsłynniejszy ze wszystkich, symbol egzotyki i tajemnicy. Rozpiętość jego skrzydeł może przekraczać piętnaście centymetrów, co czyni go gigantem wśród motyli. Dla rdzennych kultur Amazonii ten motyl to nie tylko owad, ale duch lasu. Niektórzy nazywają go latającą duszą i wierzą, że jego obecność zwiastuje szczęście. Naukowcy natomiast badają go jako źródło inspiracji. Struktura jego skrzydeł posłużyła jako model do tworzenia materiałów odblaskowych, a nawet technologii antykradzieżowych. Morfowie niebieskie to znacznie więcej niż wizualny spektakl. To dowód na to, że natura nie maluje pędzlami, lecz prawami fizyki, tworząc dzieła, które wydają się magiczne, ale w rzeczywistości są czystą nauką rozpostartą w powietrzu. dwa. Sówka szklanoskrzydła lub szklanoskrzydła. Greta Otto, Ameryka Centralna. W wilgotnych dżunglach Ameryki Centralnej żyje motyl, który wydaje się łamać zasady natury. Nie ma on jaskrawych kolorów jak inne, nie krzyczy swoją obecnością elektrycznymi błyskami. Wręcz przeciwnie, staje się prawie niewidzialny. To Greta Otto, lepiej znana jako sówka szklanoskrzydła lub szklanoskrzydła. Jego przezroczyste skrzydła są tak delikatne, że przypominają cienkie szkło starego okna.
Na pierwszy rzut oka wydają się kruche, ale w rzeczywistości kryją mistrzowski projekt ewolucyjny. Przejrzystość pozwala mu zniknąć w listowiu, stając się duchem latającym w ciszy. Drapieżniki wpadają w rozpacz, próbując go śledzić, ponieważ widzą nie owada, lecz przelotny błysk, który zlewa się z otoczeniem. Magia jego niewidzialności nie wynika z braku koloru, ale ze specjalnej mikrostruktury łusek na jego skrzydłach. Rozpraszają one światło w taki sposób, że nasze oczy ledwie dostrzegają kontur. Rezultatem jest idealny kamuflaż, godny szpiega natury. Ale Greta oto to nie tylko naukowy spektakl, jest także symbolem kulturowym. W wielu krajach uważa się go za emblemat czystości i ulotności życia, przypominając, że piękno nie musi być krzykliwe. Co ciekawe, choć wydaje się tak delikatny, ten motyl jest zaskakująco wytrzymały. Może pokonywać długie dystanse i jest zdolny przetrwać w zmieniających się warunkach, co czyni go prawdziwym przykładem siły ukrytej pod pozorem kruchości. Inna rzadkość czyni go jeszcze bardziej fascynującym. Podczas zalotów samce wydzielają niewidzialny chemiczny perfum, równie subtelny jak ich skrzydła, którym zdobywają samice. Niewidzialny, niemal sekretny taniec, który rozgrywa się w głębi dżungli, niezauważony przez nikogo. Sówka szklanoskrzydła uczy nas, że piękno nie zawsze polega na silnym blasku, ale na sztuce bycia prawie niezauważalnym, jak szklany szept unoszący się w powietrzu. trzy. Monarcha, Danaus plexippus, Ameryka Północna i Południowa. Na niebie. Ameryki Północnej każdego roku ma miejsce jedna z najbardziej niezwykłych migracji w królestwie zwierząt. To nie ptaki, nie wieloryby, ani ryby płynące z prądami morskimi. To maleńkie motyle, kruche z wyglądu, ale o sile, która wydaje się niemożliwa. To monarchy, niestrudzone podróżniczki, które rzucają wyzwanie czasowi i odległości. Ich pomarańczowe skrzydła, obrysowane czarnymi krawędziami i poprzetykane białymi plamkami, są nie do pomylenia. Wystarczy jedno spojrzenie, by je rozpoznać. Ale to, co naprawdę czyni je legendą, to ich podróż. Każdej jesieni miliony monarchów pokonują do czterech tysięcy kilometrów z Kanady i Stanów Zjednoczonych do lasów jodły Oyamel w Meksyku, gdzie chronią się przed zimowym chłodem. Zdumiewające jest to, że żaden z motyli, który rozpoczyna podróż, nie jest tym samym, który ją kończy. Trasa jest pokonywana na przestrzeni kilku pokoleń, tak jakby wiedza o szlaku była zapisana w ich genach. W meksykańskich lasach, po ich przybyciu, można zaobserwować spektakl, który wydaje się cudem. Miliony motyli pokrywają pnie i gałęzie, przekształcając krajobraz w wibrujący gobelin pomarańczu i czerni. Samo powietrze wydaje się oddychać w rytm ich skrzydeł. Ale monarcha to nie tylko piękno w ruchu, to także odporność. Na swojej trasie mierzy się z burzami, drapieżnikami i utratą siedlisk.
Mimo to wraca każdego roku z tą samą precyzją, jakby posłuszna tajnemu kalendarzowi, którego ludzkość wciąż nie jest w stanie w pełni rozszyfrować. W wielu kulturach przybycie monarchów zbiega się z obchodami duchowymi. Na przykład w Meksyku przylatują w okolicach Dnia Zmarłych i uważa się, że reprezentują dusze wracające, by odwiedzić swoich bliskich. Monarcha przypomina nam, że kruchość nie jest sprzeczna z wielkością. W jej niemożliwej podróży natura ujawnia nam, że nawet najmniejsze może pisać epopeję na niebie. cztery. Pazik szmaragdowy, Papilio palinurus. Azja Południowo-Wschodnia. W wilgotnych lasach Azji Południowo-Wschodniej, między promieniami słońca, które filtrują się niczym złote włócznie przez liście, pojawia się żywy klejnot, którego nie znajdziesz w żadnej witrynie. To pazik szmaragdowy, motyl, którego opalizujący zielony blask sprawia, że wygląda jak wykuty z drogocennych klejnotów. Jego kolor nie jest jednolity. Pod jednym kątem postrzega się intensywną zieleń, niczym las w południe. Pod innym zmienia się w odcienie niebieskawe lub złote, jakby nosił ukrytą tęczę w każdym machnięciu. To zjawisko, zwane iryzacją, opalizacją, występuje, ponieważ jego skrzydła są pokryte maleńkimi, mikroskopijnymi łuskami, które manipulują światłem niczym miliony miniaturowych lusterek. Rezultatem jest blask, który fascynuje naukowców i artystów od wieków. Nazwa pazik, ogon jaskółki, pochodzi od wydłużeń w dolnej części skrzydeł, które przypominają długie pióra jaskółki w pełnym locie. Ten specyficzny kształt, w połączeniu z jego jaskrawymi tonami, czyni go jednym z najczęściej fotografowanych i podziwianych motyli na świecie. Ale jego piękno nie jest tylko estetyczne. Odgrywa także kluczową rolę w jego przetrwaniu. Błyski jego skrzydeł mogą dezorientować drapieżniki, skłaniając je do myślenia, że stoją w obliczu większego stworzenia lub że owad znika w świetle. Jest jednocześnie kamuflażem i spektaklem. W różnych kulturach Azji Południowo-Wschodniej jest on kojarzony z dobrobytem i szczęściem, tak jakby noszenie koloru szmaragdu na skórze było obietnicą obfitości. I to nie przypadek, że jego wizerunek inspirował projekty biżuterii, tekstyliów, a nawet symbole królewskie. Pazik szmaragdowy to nie tylko motyl, to przypomnienie, że natura nie potrzebuje złota ani kamieni szlachetnych, by olśniewać. Sama wytwarza swoje uskrzydlone klejnoty i wypuszcza je w lot pod słońcem. pięć. Sówka z oczami, Caligo memnon, Ameryka Centralna i Południowa. W dżunglach i na plantacjach Ameryki Centralnej i Południowej, gdzie półmrok pokrywa ziemię niczym koc, pojawia się motyl, który zdaje się nosić ze sobą parę gigantycznych oczu. To sówka z oczami, mistrzyni kamuflażu, której strategia przetrwania jest równie pomysłowa, co niepokojąca.
Na pierwszy rzut oka jego zamknięte skrzydła mają brązowe i szare odcienie, dyskretne jak kora drzewa. Ale kiedy je rozpościera, zaczyna się spektakl. Na ich powierzchni wyłaniają się dwie ogromne okrągłe plamy, doskonałe imitacje oczu. Są tak realistyczne, że wydają się wpatrywać jak oczy nocnego ptaka gotowego do ataku. Te fałszywe oczy pełnią istotną funkcję. Oszukują drapieżniki. Ptaki, jaszczurki i inne zwierzęta wahają się, cofają się, a nawet uciekają, przekonane, że stoją w obliczu wroga znacznie większego niż jest w rzeczywistości. Rozmiar sówki wzmacnia iluzję. Z rozpiętością skrzydeł do dwudziestu centymetrów jest jednym z największych motyli na kontynencie amerykańskim. Jego powolny, spokojny lot przypomina trzepotanie skrzydeł ptaka, potęgując efekt jego przebrania. W ciągu dnia zazwyczaj odpoczywa na ciemnych pniach, idealnie skamuflowany w cieniu, a o zmierzchu ożywa, szukając nektaru lub sfermentowanych owoców. W rzeczywistości ma szczególną słabość do dojrzałych bananów, co czyni go częstym gościem tropikalnych plantacji. Ciekawe jest to, że pomimo swojego groźnego wyglądu jest całkowicie nieszkodliwy. Nie poluje, nie gryzie, nie żądli. Jego jedyną bronią jest iluzja. Przypomnienie, że w naturze czasami najlepszą obroną nie jest siła, lecz sztuka stylowego oszustwa. sześć. Rusałka pawik, Aglais io, Europa i Azja. Na łąkach i w ogrodach Europy i Azji pojawia się motyl, który wydaje się ręcznie malowany przez artystę renesansu. To rusałka pawik, której nazwa oddaje jej elegancję. Na każdym skrzydle ma duże, żywe, przypominające oko plamy, jakby miała miniaturowy obraz rozwinięty w pełnym locie. Jego baza jest intensywnie czerwona, przypominająca aksamit, a w rogach skrzydeł wyłaniają się te idealne okręgi w kolorze niebieskim, żółtym i czarnym, które wydają się stworzone starannymi pociągnięciami pędzla. Porównanie do upierzenia pawia nie jest przypadkowe. Oba wykorzystują swoje plamy oczne, by fascynować, a jednocześnie się chronić. Kiedy ten motyl czuje się zagrożony, gwałtownie otwiera skrzydła, a lśniące oczy pojawiają się jako zastraszające twarze przed drapieżnikiem. Efekt jest tak zaskakujący, że wiele ptaków odlatuje zdezorientowanych. Aglais io nie musi podróżować tysiące kilometrów, by zwrócić na siebie uwagę. Jego spektakl odbywa się na pełnym widoku, na polach kwiatów, w nasłonecznionych krzewach, nawet w parkach miejskich. Jest to gatunek, który dobrze dostosowuje się do obecności człowieka i powraca każdej wiosny jako zapowiedź dobrej pogody. Ciekawym szczegółem jest jego strategia przetrwania zimy. Podczas gdy wiele motyli umiera pod koniec jesieni, pawik szuka schronienia w dziuplach drzew, piwnicach lub stodołach, gdzie zapada w hibernację. Dzięki temu może obudzić się miesiące później i kontynuować swój cykl życia.
W środku zimowej ciszy to stworzenie wydaje się spać, ale cierpliwie czeka na powrót słońca. Nic dziwnego, że w różnych kulturach jest uważany za symbol odrodzenia i cyklicznego piękna. Każde machnięcie jego skrzydeł jest jak przypomnienie, że natura maluje z taką samą delikatnością, jak mistrz na swoim płótnie. siedem. Kaiser i Hind. Teinopalpus imperialis. Himalaje. W górach Himalajów, gdzie powietrze jest czyste, a lasy wydają się zawieszone w czasie, lata motyl tak rzadki i elegancki, że został uznany za symbol królewskości. Nazywa się Kaiser i Hind, co dosłownie oznacza cesarz Indii. I nie trudno zrozumieć, dlaczego go tak nazwano. Jego skrzydła lśnią szmaragdową zielenią, która wydaje się płynna, przeplatana złotymi refleksami, które migoczą w świetle słonecznym. Ten kontrast metalicznych odcieni czyni go żywym klejnotem, skarbem ukrytym wśród wysokich cedrów wschodnich Himalajów. Jednak jego piękno jest tylko częścią jego legendy. To, co naprawdę go wyróżnia, to jego rzadkość. Znalezienie Kaiser i Hind jest wydarzeniem nadzwyczajnym, niemal przywilejem. Przez długi czas był tak pożądany przez kolekcjonerów, że znalazł się na skraju zagrożenia. Jego schwytanie było postrzegane jako trofeum, eksponat muzealny. Dziś w wielu krajach jego naturalnego siedliska jest chroniony prawem, uważany za dziedzictwo naturalne, którego nie można odebrać górze. Najbardziej zaskakujące jest to, że pomimo swojego królewskiego wyglądu, ten motyl prowadzi dyskretne życie. Preferuje wilgotne lasy, z dala od obecności człowieka i daje się zobaczyć tylko w określonych porach roku. Nawet wśród lokalnych mieszkańców panuje przekonanie, że spotkanie Kaiser i Hind przynosi szczęście, tak jakby bogowie góry postanowili pokazać fragment swojej chwały. Nauka również go podziwia. Jest członkiem rodziny paziowatych, ale o tak specjalnym blasku, że wydaje się, iż pochodzi z laboratorium naturalnej alchemii. osiem. Skrzydlak zebrowaty. Heliconius charithonia, Ameryka. W lasach i ogrodach Ameryki pojawia się motyl ubrany w niepowtarzalny strój galowy. To skrzydlak zebrowaty, zebra longwing, znany z wydłużonych skrzydeł pokrytych czarno-białymi pasami, jakby ktoś wziął wzór afrykańskiej zebry i wyhaftował go na maleńkiej, latającej istocie. Jego wygląd to czysta elegancja. Podczas gdy inne motyle prezentują żywe kolory, by przyciągnąć uwagę, skrzydlak zebrowaty stawia na klasyczny kontrast. Czarno-biały, prosty, ale efektowny. Co ciekawe, ten wzór nie tylko czyni go pięknym, ale także go chroni. Jego paski działają jako ostrzeżenie dla drapieżników. Nie jedz mnie, nie będę ci smakować. Dzieje się tak, ponieważ skrzydlak zebrowaty żywi się toksycznymi roślinami, gromadząc w swoim ciele substancje chemiczne, które czynią go niesmacznym dla ptaków i jaszczurek. Prosta, ale bardzo skuteczna strategia.
W przeciwieństwie do wielu innych motyli, które żyją zaledwie kilka tygodni, skrzydlak zebrowaty jest długowieczny w świecie owadów. Może żyć kilka miesięcy, co pozwala mu tworzyć stabilne kolonie i rozwijać zaskakujące zachowania społeczne. W ciągu dnia lata w grupie, a wieczorem gromadzi się z innymi swojego gatunku, by spać wspólnie, przysiadając razem na cienkich gałęziach, niczym żywe liście. Ten zwyczaj zapewnia im większe bezpieczeństwo, ponieważ zjednoczona grupa jest trudniejsza do zaatakowania. Inną fascynującą cechą jest jego dieta. Nie ogranicza się tylko do nektaru kwiatów, żywi się również pyłkiem, co jest rzadkością u motyli. Daje mu to przewagę odżywczą, która tłumaczy jego długie życie. dziewięć. Wielka szybowcowa szklanoskrzydła, Metona confusa, Ameryka Południowa. W najbardziej zielonych i wilgotnych zakątkach Ameryki Południowej żyje motyl, który wydaje się wyjęty ze snu. To wielka szybowcowa szklanoskrzydła, Giant Glasswing, bliski krewny sówki szklanoskrzydłej, ale o większym rozmiarze i jeszcze bardziej imponującej postawie. Jej przezroczyste skrzydła wyglądają jak delikatne witraże, tak subtelne, że trudno uwierzyć, iż należą do żywej istoty. Tym, co odróżnia go od mniejszej kuzynki, jest właśnie jego rozpiętość skrzydeł. Rozkładając skrzydła, Metona confusa ukazuje półprzezroczyste panele poprzecinane ciemnymi żyłkami, niczym cienkie ołowiane linie obramowujące szyby gotyckiej katedry. Kiedy leci, nie wygląda jak owad, ale jak wędrujące okno, przez które sączy się światło lasu. Przejrzystość to nie tylko estetyczny spektakl, ale także broń przeciwko śmierci. Dzięki niej wielka szybowcowa szklanoskrzydła zlewa się z otoczeniem. Dla drapieżnika jest prawie niemożliwe odróżnienie, gdzie zaczyna się skrzydło, a kończy listowie. Staje się, dosłownie, duchem powietrza. Ale ten motyl kryje inną niespodziankę – swoją toksyczność. Żywiąc się niektórymi roślinami, gromadzi związki chemiczne, które czynią go niesmacznym dla tych, którzy próbują go pożreć. Jego przezroczystość jest więc nie tylko kamuflażem, ale także cichym sygnałem. Patrz na mnie, jeśli potrafisz, odważ się, jeśli chcesz. Naukowcy uważają go za doskonały przykład mimikry i naturalnej obrony, podczas gdy obserwatorzy motyli widzą w nim dzieło sztuki niemożliwe do powtórzenia. W niektórych wioskach jest kojarzony z duchowością, tak jakby był mostem między światem widzialnym a niewidzialnym. dziesięć. Pawica Atlas, Attacus atlas, Azja. W tropikalnych lasach Azji, gdzie roślinność pokrywa wszystko niczym zielony ocean, żyje stworzenie, które wydaje się zbyt duże, by było prawdziwe. To pawica Atlas, uważana za jednego z największych motyli na świecie. Jej rozpiętość skrzydeł może przekraczać dwadzieścia pięć centymetrów, co oznacza, że jej skrzydła osiągają rozmiar rozłożonej ludzkiej dłoni.
Na pierwszy rzut oka jej skrzydła to mozaika brązowych, pomarańczowych i złotych odcieni z krętymi liniami, które wydają się być haftowane ogniem. Ale najbardziej uderzające są ich końce. Wierzchołki przednich skrzydeł doskonale imitują kształt głowy węża. Ten szczegół nie jest estetyczną zachcianką, ale strategią obronną. Kiedy pawica atlas czuje się zagrożona, potrząsa skrzydłami i porusza nimi w taki sposób, że drapieżniki myślą, iż stoją przed wężem gotowym do ataku. Optyczna iluzja tak przekonująca, że zniechęca nawet najśmielsze ptaki. Innym zaskakującym aspektem jest jej cykl życia. Chociaż jest ogromna, pawica atlas żyje bardzo krótko w fazie dorosłej, zaledwie kilka dni. W tym okresie w ogóle się nie odżywia. Jej aparat gębowy jest zredukowany i polega na rezerwach zgromadzonych w stadium gąsienicy. Jej jedynym celem jest rozmnażanie się, pozostawienie potomstwa, zanim jej krótka egzystencja dobiegnie końca. W różnych kulturach azjatyckich motyl ten jest uważany za symbol tajemnicy i transformacji. W niektórych miejscach wykorzystuje się jej kokony jedwabne, tak duże, że służyły nawet do wyrobu małych torebek lub portfeli. jedenaście. Pazik Ulysses, Papilio Ulysses, Australia i Papua Nowa Gwinea. W dżunglach Australii i Papui Nowej Gwinei, pośród głębokiej zieleni drzew, niebieska błyskawica przecina powietrze. To pazik Ulysses Ulysses, jeden z najbardziej olśniewających motyli na świecie. Jego skrzydła, czarne od spodu i elektrycznie niebieskie na wierzchu, tworzą tak intensywny kontrast, że wygląda jak neonowy błysk unoszący się pośród natury. Kiedy leci, Ulysses jest niemożliwy do zignorowania. Jego skrzydła mogą osiągnąć czternaście centymetrów rozpiętości, a każde machnięcie jest jak rozbłysk niebieskiego światła, które znika w sekundę, by potem pojawić się z większą siłą. Nic dziwnego, że w rejonach, w których żyje, jest znany jako motyl szczęścia. Uważa się, że zobaczenie go jest wróżbą pomyślności. Jego kolor nie pochodzi z pigmentów, lecz ze zjawiska optycznego zwanego dyfrakcją światła, wytwarzanego przez mikroskopijną strukturę jego łusek. Oznacza to, że jego jaskrawy błękit nie jest pomalowany, ale jest wynikiem sposobu, w jaki światło odbija się od jego skrzydeł. Fizyczny trik przekształcony w naturalny spektakl. Pazik Ulysses ma też niespokojny charakter. Porusza się szybko, zawsze szukając kwiatów hibiskusa i innych tropikalnych roślin, z których czerpie pokarm. Ta stała energia sprawia, że jego lot jest wyzwaniem dla fotografów, którzy muszą mieć nieskończoną cierpliwość, aby uchwycić chwilę jego blasku. W Papui Nowej Gwinei motyl ten jest tak podziwiany, że pojawia się nawet w logotypach turystycznych jako emblemat bogactwa naturalnego regionu.
I nie jest to przypadek. Jego obecność podsumowuje to, co najlepsze w tropikalnym lesie deszczowym. Intensywne i ulotne piękno, które wydaje się zaprojektowane, by zadziwiać. dwanaście. Pazik szmaragdowo-zielony, Papilio nireus, Afryka. W słonecznych krajobrazach Afryki, pośród gęstych lasów i kwitnących sawann, pojawia się motyl, który łączy trzeźwość i luksus w tym samym projekcie. To pazik szmaragdowo-zielony, African Emerald Swallowtail, spektakl czarnych skrzydeł ozdobionych jaskrawymi zielonymi pasami, które wydają się pomalowane pociągnięciami pędzla z płynnego jadeitu. W przeciwieństwie do wielu swoich krewnych, ten motyl nie ma tak wyraźnych wydłużeń w kształcie ogona, chociaż zachowuje elegancję, która charakteryzuje tę rodzinę. Jego lot jest szybki, potężny i pełen zielonych błysków, które lśnią w afrykańskim słońcu niczym poruszające się fragmenty szmaragdu. Sekret jego piękna tkwi w kontraście. Intensywna czerń dominująca na skrzydłach jeszcze bardziej uwydatnia opalizujące zielone pasy, tworząc kombinację, która inspirowała od lokalnego rzemiosła po współczesną biżuterię. Nie jest przesadą stwierdzenie, że ten motyl nosi naturalny strój galowy. Najbardziej fascynująca jest jego relacja z roślinami. Papilio nireus jest zależny od cytrusów i innych gatunków z rodzaju Clausena, które służą jako pokarm dla jego gąsienic. Tam składa jaja, zapewniając, że następne pokolenie znajdzie niezbędny pokarm od pierwszego dnia. Jego cykl życiowy jest tak spleciony z tymi roślinami, że bez nich motyl straciłby swoje naturalne środowisko. W niektórych regionach jego pojawienie się jest postrzegane jako znak obfitości i odnowy, ponieważ często zbiega się z okresami intensywnego kwitnienia. Dzieci łatwo go rozpoznają. Czarny cień, który poruszając skrzydłami odsłania hipnotyzujące zielone błyski. trzynaście. Motyl osiemdziesiąt osiem. Diaetria anna, Ameryka Południowa. W dżunglach i nad brzegami rzek Ameryki Południowej żyje motyl, który wydaje się być naznaczony ręką artysty. To motyl osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt osiem Butterfly, nazwany tak, ponieważ spód jego skrzydeł ukazuje zaskakujący wzór. Liczba osiemdziesiąt osiem, narysowana z matematyczną precyzją w czerni i bieli, jakby nosił sekretną wiadomość zapisaną przez naturę. Patrząc na niego z przodu, jego górne skrzydła mają niebieskie lub czerwonawe odcienie, które błyszczą w świetle, ale wystarczy jedno machnięcie, aby odsłonił swój ukryty skarb. Te koncentryczne okręgi, które tworzą idealną liczbę. Ten wzór nie jest estetyczną zachcianką, ale ewolucyjnym wzorem, który dezorientuje drapieżniki i fascynuje ludzi. To tak, jakby motyl bawił się w żywą sztukę.
Diaetria anna należy do grupy motyli znanych jako motyle liczbowe, ponieważ niektóre z nich noszą na skrzydłach cyfry takie jak osiemdziesiąt dziewięć lub dziewięćdziesiąt osiem. Ale osiemdziesiąt osiem jest najbardziej sławny i rozpoznawalny, do tego stopnia, że stał się ikoną kulturową w krajach takich jak Brazylia, Kolumbia czy Peru. Jego rozmiar jest niewielki, ma zaledwie kilka centymetrów rozpiętości skrzydeł, ale nadrabia to swoim wizualnym urokiem. Turyści i fotografowie szukają go jak trofeum, podczas gdy lokalni mieszkańcy uważają go za symbol wyjątkowości i szczęścia. Najbardziej ciekawe jest to, że ten motyl preferuje brzegi rzek i strumieni, gdzie często przysiada, aby wchłonąć minerały z wilgotnego piasku. To właśnie w tych miejscach, rozkładając skrzydła, obdarowuje obserwatorów wyraźną wizją tej tajemniczej liczby osiemdziesiąt osiem. czternaście. Motyl księżycowy, Actias luna, Ameryka Północna. W spokojne noce w lasach Ameryki Północnej pojawia się stworzenie, które wydaje się wyjęte z baśni. To motyl księżycowy, Luna Moth, jeden z najbardziej eterycznych i magicznych, jakie istnieją. Jego delikatne ciało i bladoniebieskie skrzydła, ozdobione długimi, wstążkowymi ogonami, sprawiają, że wygląda jak nocny duch unoszący się w świetle księżyca, od którego wziął swoją nazwę. Kiedy leci, jego ruch jest cichy i niemal hipnotyczny. Zielonkawy odcień jego skrzydeł sprawia, że wyróżnia się w srebrzystym blasku nocy, jakby delikatnie świecił w półmroku. Na każdym skrzydle ma również parę okrągłych plam, podobnych do małych oczu, które służą do zmylenia potencjalnych drapieżników. Ale dla ludzkich oczu te detale tylko dodają tajemniczości jego pięknu. Motyl księżycowy to gigant w swojej rodzinie. Może osiągnąć ponad dziesięć centymetrów rozpiętości skrzydeł. Jednak jego dorosłe życie jest krótkie, zaledwie tydzień. W tym czasie się nie odżywia, ponieważ brakuje mu funkcjonalnego aparatu gębowego. Cała jego energia pochodzi z tego, co zgromadził w stadium gąsienicy, a jego jedynym celem jest znalezienie partnera i rozmnażanie się. Ta krótka egzystencja sprawia, że jego zobaczenie jest ulotnym przywilejem. W wielu kulturach Ameryki Północnej jest kojarzony z transformacją i czystością. Niektóre plemiona indiańskie uważają go za symbol duchowy, posłańca, który łączy świat doczesny ze światem snów. Nawet dzisiaj ci, którym udaje się go zaobserwować, często opisują to doświadczenie jako magiczny moment, trudny do zapomnienia. Piętnastka. Danaid tygrys. Danaus genutia, Azja. W ciepłych i kwitnących krajobrazach Azji lata motyl, który na pierwszy rzut oka przypomina słynną monarchę. To Danaid tygrys, Tiger Butterfly, bliski krewny, który dzieli z nią paletę pomarańczy i czerni, ale ma delikatniejszy i bardziej elegancki wzór. Jego skrzydła wydają się malowane delikatnymi pociągnięciami pędzla, jakby natura chciała stworzyć bardziej stylizowaną wersję swojej słynnej amerykańskiej kuzynki.
Wzór Danaida tygrysa składa się z czarnych pasów, które przecinają pomarańczowe tło, imitując pręgi tygrysa, stąd jego nazwa. Ten intensywny kontrast to nie tylko ozdoba, działa jako ostrzeżenie. Podobnie jak monarcha, Danaid tygrys żywi się w stadium gąsienicy toksycznymi roślinami, gromadząc w swoim ciele substancje, które czynią go niesmacznym dla drapieżników. Jego prążkowany strój to plakat niejadalny, który chroni go w powietrzu. Z rozpiętością skrzydeł wynoszącą od ośmiu do dziesięciu centymetrów nie jest największym z motyli, ale z pewnością jednym z najbardziej rzucających się w oczy. Można go spotkać w ogrodach, na łąkach i w lasach. I łatwo dostosowuje się do różnych środowisk, o ile są tam kwiaty, z których można uzyskać nektar. Jego lot jest spokojny i elegancki, co pozwala go wyraźnie obserwować, gdy przysiada na roślinach, jakby cieszył się z pokazywania swoich kolorów. W różnych kulturach azjatyckich Danaid tygrys jest symbolem odporności i długowieczności, właśnie ze względu na jego zdolność do przetrwania w różnych środowiskach. Jest również kojarzony z duchem podróżowania, ponieważ może pokonywać duże odległości w poszukiwaniu pożywienia i partnera. Danaus genutia pokazuje, że piękno może się powtarzać w naturze z subtelnymi wariacjami, jak melodia grana w różnych tonacjach. Podobny do monarchy, ale z własną finezją, jest azjatycką wersją uskrzydlonej historii, która nigdy nie przestaje zadziwiać.